Drogie dzieci, przeczytam Wam opowieść Renaty Piątkowskiej Przechwałki. Jak już będę duża, to przestanę się przechwalać. Ale to dopiero jak urosnę, bo teraz muszę czasem trochę pozmyślać. Tak jak wczoraj, kiedy Monika powiedziała, że ma nową sukienkę z frędzlami, w której wygląda dokładnie tak samo jak Pocahontas. No to jej wytłumaczyłam, że ja już od dawna w mojej różowej koszuli nocnej wyglądam jak Królewna Śnieżka. Pocahontas jest o wiele ładniejsza od Królewny Śnieżki. A ty mi zazdrościsz, bo nie masz sukienki z frędzlami, ani jamnika, ani kota, ani kanarka, ani kucyka. A ja to wszystko mam. Potem odczekała chwilę i dodała. A już niedługo będę jeszcze miała brata i siostrę, bo moja mama urodzi bliźniaki. No i nie wiem, co we mnie wtedy wstąpiło, ale zanim pomyślałam, też wzięłam się pod boki i wypaliłam. A ja mam ryby. Co akurat było prawdą. Kozę. Melania nie jest moja, ale ciocia na pewno kiedyś mi ją da. Foczkę, właściwie pluszową, ale nikt nie musi o tym wiedzieć. I lwy w ogrodzie. Takie bardziej kwiatowe. Ale co z tego? Monika wytrzeszczyła oczy i powtarzała w kółko, że nikt nie może mieć prawdziwych lwów. Wtedy rozkręciłam się na dobre. Roześmiałam się Monice w nos i powiedziałam. No cóż, ty na pewno nie możesz, ale mój tata jest dyrektorem cyrku i ciągle przyprowadza do domu różne zwierzęta, żeby sobie pobiegały po ogrodzie. Niedawno pasły się u nas żyrafy, dodałam od niechcenia. Monikę zatkało, dwa razy otworzyła i zamknęła buzię, czyli zrobiła ciumki, jak najprawdziwsza ryba. I właśnie miała zamiar coś powiedzieć, ale nie dałam jej dojść do głosu. I nie musisz się chwalić, że twoja mama urodzi bliźniaki, bo to żadna sztuka. Jak tylko zechce, to moja mama urodzi nam czworaczki, zapewniłam. A, a, ale, protestowała Monika, żadne ale. I jeszcze ci powiem, że moja babcia jest piosenkarką. Co prawda śpiewa w chórze, kościel- w chórze kościelnym, ale to prawie to samo. A dziadek wielkim malarzem. Pomalował tylko drzwi do piwnicy, ale mama powiedziała, że zrobił to jak artysta. Właśnie zastanawiałam się, co by tu jeszcze nazmyślać, gdy w korytarzu pojawiła się mama. Zanim wyszłyśmy z przedszkola, Monika zdążyła tylko bąknąć, że jej tata jest dwa razy większy od mojego i upolował kiedyś dzika. A ja niestety nie zdążyłam jej już nic odpowiedzieć. Dopiero w domu, gdy ochłonęłam, zrobiło mi się głupio, że tak nakłamałam. Coś tak czułam, że lepiej nie wspominać o tym tacie, który nie miał pojęcia, że jest dyrektorem cyrku, ani mamie, która chyba jednak nie planowała czworaczków.
Z tego wszystkiego źle spałam. Śniły mi się lwy, foki, a do tego babcia z mikrofonem i gitarą. Na drugi dzień w szatni wyznałam Monice, że to nie lwy, tylko lwie paszcze, a foczka jest pluszowa, no i że mama wcale nie chce urodzić czworaczków, bo mówi, że ja wystarczam jej w zupełności. Na koniec dodałam, że babcia śpiewa w chórze, a dziadek potrafi malować tylko drzwi do piwnicy, ale za to pięknie. Gdy to powiedziałam, poczułam się bardzo dobrze i tak jakoś leciutko. Aż podskoczyłam sobie dwa razy i odkręciłam się na pięcie. Ale najdziwniejsze było to, że Monika przyznała się, że wcale nie ma kucyka, a jej tata jest najwyżej troszkę wyższy od mojego. I tak naprawdę to nie upolował dzika, tylko zająca. Potem Monika też podskoczyła i zostałyśmy koleżankami. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Do zobaczenia.